Mohamed Salah się odpala i uderza we własny klub. To najprawdopodobniej początek końca Egipcjanina w klubie z Anfield. Zaobserwuj po więcej piłki nożnej. Wielkie dzięki. Jedno zwycięstwo w ostatnich sześciu meczach to wynik, którego po Liverpoolu nikt by się chyba nie spodziewał. A jednak klub z Anfield przechodzi przez ogromny kryzys i zajmuje odległe ósme miejsce w tabeli Premier League. Powoli zaczyna się szukanie winnych i padło na człowieka, który jeszcze niedawno był wymieniany jako faworyt do zdobycia złotej piłki. Mohamed Salah to największa i niekwestionowana gwiazda klubu, a jednak ostatnie trzy mecze zaczynał na ławce rezerwowych, z czego w dwóch w ogóle nie pojawił się na boisku. Egipcjanin w końcu nie wytrzymał i skomentował całą sytuację w słowach, których nikt się raczej nie spodziewał. Nie wyklucza nawet odejścia z Anfield w trakcie styczniowego okienka transferowego. Jestem bardzo, bardzo rozczarowany. Zrobiłem tak wiele dla tego klubu przez lata, a zwłaszcza w zeszłym sezonie. Teraz siedzę na ławce rezerwowych i nie wiem dlaczego. Mam wrażenie, że klub mnie poświęcił. Dla mnie to jest jasne, że ktoś chciał, abym to ja poniósł całą winę. Wydaje mi się, że ktoś nie chce mnie w tym klubie. Wypalił piłkarz. Czy to oznacza koniec Salaha w Liverpoolu? Ciekaw jestem waszych komentarzy.